A to prawdziwa bomba, prawdziwa sensacja, rewelacja, jakiej nie miałem dawno. Jestem w Rotobie, czyli dla tych, co tu lubią te regiony, a takich było was sporo. Mieszkanie 120 metrów kwadratowych, bankowe, w idealnym stanie. Odmalować, wrzucić meble, mieszkać. Nawet klimatyzacja tutaj jest. Przecudowny widok. Balkon. Trzecie piętro bez windy. Ale zobaczcie, jakie to jest duże. Sypialnia, podłogi idealne, sufity idealne. Drugi mały pokoik. Instalacja elektryczna może być. Łazienka. Tu można sobie ewentualnie coś małe poprawki zrobić. Lub jak ktoś będzie chciał kabinę, to zrobi kabinę. Kolejna sypialnia, duża, małżeńska. Tutaj pokój przejściowy, czy to zrobimy jako salon, a tamte jako sypialnię. To już nasz wybór. I kuchnia elegancka w drewnie z marmurkiem. Także tylko dostawiać sobie lodówkę, pralkę, podgrzewacz gazowy, mega okna. Prawdopodobnie niedawno było robione. Tutaj mamy widoczek na placyk elegancko na dole. Góry dookoła. Rotoba jest fajna. Polecam. Uwaga, cena 45 tysięcy euro w takim stanie mieszkanko. Naprawdę mega sensacja. Dostałem dzisiaj klucze. Także dzwońcie, piszcie pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410. Gigantyczne mieszkanie w Rotobie na trzecim bez windy.